W soboty podrzucam Michaelowi jedzenie na cały tydzień. Kocham mojego syna i chcę, żeby o siebie dbał. Nie ma ich. Dobrze, że dał mi klucz. Mogę co jakiś czas wpaść i posprzątać. Wiem, że ma dużo pracy. Ile ubrań? Michael przejmuje zwyczaje Stefanie. Od dziecka podnosił każdy papierek. Dom leśnił. Tak go wychowałam. Po co trzymają zwiędłe kwiaty? Jeszcze z urodzin. Płatki opadają, hmm. trzeba je wyrzucić. Stef marnuje dobre nawyki, które mu wpoiłam. Hmm. Chcę, żeby był człowiekiem, na jakiego go wychowałam. Hmm. Będzie czyściutko. Tak, jakbym chciała. Cześć. Co się dzieje? Wystraszyliście mnie. Co tu robisz? Chciałam ci zrobić niespodziankę. Nie spodziewałem się. Skąd masz klucz? Byliśmy w serwisie po narty. W domu zastaliśmy mamę Majka. Nie wiedziałam, że ma klucze. Nowe narty i czyste mieszkanie. Nie było tak brudno. Trochę odkurzyłam, rozgościłam się. Cześć, co tam? Cieszysz się, że jest czysto? Nie wiedziałam, że dałeś jej klucz. Dwa miesiące temu to nic takiego. Mogłeś powiedzieć, nie będę się kłócił przy mamie. Nie chcę się denerwować, że Liz myszkuje w moich rzeczach. To narusza moją prywatność, a Mike nie widzi problemu.